Witajcie kochani, chciałbym was zaprosić do czegoś zupełnie nowego na moim kanale, czegoś, czego jeszcze nie było, a mianowicie do pierwszego odcinka z cyklu Bestiariusz, w którym będę omawiał wiele tajemniczych i fascynujących istot z gier i filmów. Zapraszam. O orkach myślimy jako istotach podobnych do wikingów, tylko jeszcze bardziej brutalnych i pozbawionych człowieczeństwa. Ale czy to na pewno słuszny osąd? Podstawowym pytaniem jest, skąd się biorą zieloni rębacze? To zależy od uniwersum, o którym mówimy. Tych brzydali możemy spotkać m.in. w takich seriach jak Heroes of Might and Magic, The Elder Scrolls, Gothic, Warcraft, Warhammer 40 000, Władca Pierścieni, Hobbit oraz w paru innych tytułach. Idąc po kolei, w grach z serii Heroes of Might and Magic orkowie towarzyszą nam od samego początku, lecz byli zaledwie dosyć słabymi jednostkami dystansowymi drugiego lub trzeciego poziomu. Rozkwit swojej potęgi przeżyli dopiero w piątej części w dodatku Dzikie Hordy. Jak mówi historia tej serii, orkowie powstali z połączenia ludzi i krwi demonów podczas pierwszego zaćmienia słońca. Dokonali tego czarodzieje z siedmiu miast, tak oto powstała niezwykle brutalna i żądna krwi rasa prymitywnych barbarzyńców. Pochodzenie orków w serii The Elder Scrolls jest zupełnie inne niż w przypadku Heroes. A mianowicie, pochodzą one po prostu od elfów, a sami określają siebie jako Orismerowie, gdzie końcówka mer, merowie, oznacza elfickie korzenie. Krążą też pogłoski, że orkowie powstali, kiedy daedryczny książę Bethia zjadł aldmerskiego boga Trinimaka i tym samym zamienił go w Malakata, a swoich wyznawców w istoty, które teraz znamy. Są inteligentną rasą zamieszkującą wysoką skałę po tym, jak Nordowie wygnali ich ze Skyrim. Co ciekawe, wcielić w orka możemy się dopiero w trzeciej części gry, czyli Morrowind, a w pierwszych dwóch byli zaledwie słabymi mobami z orężem gorszym od żelaznego. W sadze Gothic natomiast występują trzy rasy orków. Różnią się od siebie pod kilkoma względami, ale wszystkie mają najprawdopodobniej jednego przodka w północnym królestwie orków. Ponieważ używają tego samego języka, mają to samo wyznanie i bardzo podobną kulturę. Wszystkie trzy rasy, a mianowicie orkowie z Khorinis, orkowie z kontynentu i orkowie z Wysp Południowych wyglądają jak widać podobnie, ale już na pierwszy rzut oka możemy zauważyć podobieństwo pomiędzy orkami z kontynentu a ich krewniakami z Wysp Południowych. Wyglądają na bardziej ucywilizowanych niż ich kuzyni z Khorinis. Bardzo ciekawie orkowie przedstawieni zostali w serii Warhammer 40 000, ponieważ cała akcja ma miejsce w latach 40. tysiąclecia w kosmosie, orkowie pełnią tam rolę swoistych piratów czy łupieżców.
Wywodzą się z rasy orkoidów o niezwykłej inteligencji. Żeby zachować równowagę, rasa ta była bardzo słaba fizycznie, co spowodowało, że zaczęli hodować mało inteligentnych, ale twardych, morderczych i brutalnych orków. W Warhammerze orkowie przychodzą na świat w bardzo ciekawy sposób, mianowicie podobnie do grzybów. Z ciała każdego zabitego orka wydostają się zarodniki grzybni, z których rozwijają się w pełni ukształtowane osobniki. Nie ma wobec tego u nich podziału na płeć, podobnie jak nie przechodzą przez dzieciństwo. Wyjaśnia to po części braki w ich uzbrojeniu, biorąc pod uwagę ich liczebność. Z orkami zamieszkującymi Śródziemie we Władcy Pierścieni i Hobbicie sprawa ma się podobnie. Tutaj orkowie najprawdopodobniej też pochodzą od elfów. Przyjęte zostało, że dawno temu Morgoth, czyli władca ciemności żyjący w pierwszej erze, uprowadził kilka elfów i poddawał je długim torturom, przez co stali się tym, co teraz widzimy, mówiąc o orkach ze Śródziemia. Oczywiście później orkowie byli dosłownie produkowani, jak widać na urywku z filmu Władca Pierścieni. Saruman nie był zadowolony ze swoich orków, więc postanowił stworzyć rasę doskonalszą, Uruk-hai. Byli więksi, silniejsi, agresywniejsi od zwykłych orków i co najważniejsze, byli odporni na działanie światła i mogli poruszać się za dnia. Chodzili w bardziej wyprostowanej pozycji i byli lepiej uzbrojeni niż zwykli siepacze, którym bliżej było do goblinów niż do orków.
Uruk-hai. Whom do you serve? Saruman.
Orkowie są jedną z flagowych ras serii Warcraft, więc warto też o nich przytoczyć parę zdań. Dzieci Czerwonego Świata. Niegdyś byli szlachetną i dumną rasą panującą na Draenorze. Styl życia orków można porównać do nomadów. Ich cechą wrodzoną jest czysta i nieokiełznana brutalność. Miażdżyli oni swoich przeciwników, ale to właśnie przyjaciołom oddawali najwyższe honory. Orkowie nie uznają magii. Są wyprawnymi wojownikami, wzniosłymi łowcami bądź dzielnymi siepaczami. Jednak ich przywódcy łączyli swoje moce z szamanizmem i ścieżką natury. Ich ulubionymi zwierzętami, których używali w wielu dziedzinach życia, takich jak wojna, myślistwo czy gospodarstwo domowe, były wilki. Ponadto używali ich jako wierzchowców. Orkowie wyznawali wierzenia szamanistyczne, starali się żyć w harmonii z otaczającym ich światem. Jednymi z głównych klanów były klan Krwawiącego Widma, klan Czarnej Skały, klan Strzaskanej Dłoni, klan Lodowego Wilka, klan Cienistego Księżyca oraz klan Wojennej Pieśni.
Orkowie przez Guldana stali się obiektem klątwy demonów. Gul'dan pod pozorem zwiększenia potencjału bitewnego namówił ich do wypicia krwi Mannoroth. Zyskali oni niewiarygodną siłę, ale stali się puści, spaczeni i podlegali rozkazom demonów. Tak powstała nowa rasa orków, Fel-orkowie, cechująca się czerwoną skórą. Ci natomiast, którzy z własnej woli przystali do demonów, stali się pierwszymi warlockami o szarej skórze.
And what, Gul'dan, must we give in return? Everything.
W wyniku spaczenia zaatakowali Azeroth, zostali pokonani, a niespaczeni orkowie stali się niewolnikami. Stąd też ich nienawiść do przymierza, a najbardziej do ludzi. Tylko jeden klan oparł się pokusie i wyrzekł się wrodzonej w nich brutalności. Klan Lodowego Wilka, czyli naturalni orkowie, zieloni lub brązowi. Rzućmy teraz okiem na uzbrojenie orków. Na widelec weźmy sobie najpierw tych z Gothica oraz Władcy Pierścieni. Czemu akurat z tych dwóch tytułów? Ponieważ można zauważyć pewne podobieństwo pomiędzy orkami z tych dwóch światów. Zarówno w jednym, jak i w drugim tytule ich uzbrojenie nie jest specjalnym dziełem sztuki. Bronie i pancerz u Tolkiena produkowane są z naciskiem na ilość, a nie jakość, co widać na załączonym fragmencie. Oręż ten zrobiony jest niedbale i w pośpiechu, ale ciężko byłoby znaleźć inne rozwiązanie przy tak szybko rosnącej liczbie żołnierzy. Używają głównie długich mieczy przypominających ogromne tasaki, lekkich kolczug, skórzanych spodni oraz podkutych butów. Niekiedy wyposażają się także w łuki. Jeżeli chodzi o Uruk-hai, to są oni ciężką piechotą, noszącą takie same miecze, żelazne pełne zbroje oraz hełmy. U orków w Gothicu nie ma takiego parcia na czas, jak to ma miejsce w Śródziemiu, ale ich bronie oraz zbroje oddają wiarygodnie ich plemienny styl bycia oraz kulturę. Spójrzcie na kilka przykładów różnych broni orków. Krusz Tarach, Krusz Karok, Krusz Pach, Krusz Brok Dar, Krusz Warok, Basz Brok Dar czy Krasz Mora. Jeżeli chodzi o pancerz, to są trzy modyfikacje pancerzy. Zwykły ork, wojownik, zwiadowca czy wiarus jest wyposażony w prymitywne naramienniki, prawdopodobnie ze skóry, wzmacniane karwasze, stalowe nagolenniki oraz przepaski na biodrach i klatce piersiowej. Ork szaman natomiast nie posiada jako takiego pancerza chroniącego go w trakcie bezpośredniego starcia z napastnikiem, ponieważ przeodziany jest w różnego rodzaju ozdoby z piór, liści czy korali, utwierdzając tylko nas w przekonaniu o ich pogańskich wierzeniach. Ork elitarny za to nosi pełną zbroję kolczą z elementami płytowymi w ciemnych, granatowych barwach.
Nie nosi prostych orkowych toporów, ale jedynie Bash Brok Dar, który jest zarezerwowany tylko i wyłącznie dla elity. Ciekawostką jest fakt, że to jedyna orkowa broń, której w Gothicu dwójce nie przyjmie kowal Harad w swoim zadaniu. Inaczej ma się sprawa w przypadku orków z trzeciej części gry. Tam uzbrojenie orka zależne jest tak samo od stopnia w hierarchii, z tym, że tutaj tych szczebli jest więcej. Występują różne wariacje pancerzy i broni, być może miało to pokazać, że tym orkom jest bliżej do ludzi i sami mają preferencje co do rynsztunku.
W tych dwóch tytułach orkowie nie mają pięknego, bogatego czy starannie wykonanego uzbrojenia. Inaczej natomiast sprawy mają się wśród zielonoskórych w Warcrafcie czy The Elder Scrolls.
W uniwersum Blizzarda orkowie preferują młoty, topory i siekiery. Nieliczni używają warlockiej magii i mieczy, jednak w wyniku działań Garrosha, który przeniósł się w czasie, zaczęli używać potężnych ładunków wybuchowych, armat, dział i innych zdobyczy technologicznych w formie wsparcia swoich najlepszych siepaczy. Zarówno w architekturze, kulturze, jak i myśli zbrojeniowej u orków dominują kształty o ostrych krawędziach i bardzo małych kątach. Ponadto wszystko posiada kolce. Oto kilka przykładowych broni. A tutaj pancerzy. W Morrowindzie pancerze były klasy średniej i można zauważyć podobieństwo do tych ze średniowiecznej Japonii, szczególnie ten hełm. W kolejnych częściach gry pancerz ten został już zaliczony do klasy ciężkiej. Wygląda bardzo masywnie i różni się od tych z powiedzmy Władcy Pierścieni. Co do samych broni, to widać tutaj pewne podobieństwo do oręża orków z Gothica, mianowicie wygląda bardziej na ciosany niż starannie wykuty, co może być nawiązaniem do tradycji i plemiennej kultury orków. Jeżeli chodzi zaś o uzbrojenie kosmicznych orków z Warhammera, to ich ekwipunek ma sporo do życzenia, ponieważ wygląda poniekąd groźnie, ale jakby był zrobiony ze zużytych części i tym podobnych śmieci, który ma po prostu jakoś tam działać. Są bardzo ciężko uzbrojeni, posiadają również pojazdy. Jednymi z nich są Panzerfura, Rzeziblacha, Szaberczołg czy ich boss Rozgniatacz. Kosmiczni orkowie preferują walkę w zwarciu, dlatego nie mają za wiele jednostek dystansowych, a jeżeli już są, to nie są zbyt potężne.
Przyjrzyjmy się teraz trochę kulturze orków. Niezależnie od świata, o którym mówimy, orkowie są dumną i honorową rasą, a na ich czele przeważnie stoi herszt. Mianem herszta określono dawniej przywódcę bandytów i w wielu przypadkach orków to określenie jest jak najbardziej trafne. Grupy orków mają bardzo zróżnicowany charakter, począwszy od plemion, poprzez najemników, najeźdźców, aż w końcu po zorganizowane klany. Jednak mówiąc kultura, nie mamy na myśli tylko ich ustroju społecznego, ale także religijność.
Orkowie są inteligentnymi i uduchowionymi istotami, co potwierdzają takie fakty, jak wzniesienie świątyni Śniącego w Gothicu I, Wiara w siły natury w Warcrafcie, czy czczenie pradawnych bogów i Daedr w The Elder Scrolls. Orkowie mają kogoś w rodzaju duszpasterza czy osoby utrzymującej kontakt z duchami i bogami, a konkretniej szamana. Jest on nieodzownym elementem ich kultury. Rzućmy okiem teraz na ich architekturę. Z reguły ich budynki są wykonane z prostych materiałów, jak drewno, kamień, skóra czy rzadziej metal. Jako ozdoby wykorzystują przeważnie kości dużych zwierząt. Budynki wyglądają jak postawione szybko, co wskazywałoby na koczowniczy tryb życia. Może z wyjątkiem kwater głównych. Tej zasady trzymali się też orkowie z kosmosu w Warhammerze, z tym, że używali troszkę innych materiałów. Podsumowując, ich miejsca zamieszkania przypominały bardziej obozy, powiedzmy myśliwych, niż wioski.
Samo słowo ork w łacinie oznacza demona lub istotę ze świata podziemnego. W mitologii rzymskiej ludzie określali tak też złe oblicze boga podziemi Hadesa jako postaci torturującej niegodziwców. Anglosasi w historii określali tym mianem wikingów, trudno im się zresztą dziwić. Ja tymczasem wam, kochani, bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam już na kolejny odcinek, który odbędzie się wkrótce, a tematem będą wilkołaki. Trzymajcie się ciepło, na razie!